Powiedz halo. Halo. Witamy serdecznie w dzisiejszym vlogu 11 grudnia. Nowy tydzień, nowe przygody. Tak, Kaspi? No, Kacper dzisiaj poszedł do szkoły, już nie było znaków po biegunce, w ogóle nie wymiotował, także mógł iść dzisiaj do szkoły. Odpłukać nadal mu daje jeszcze jakieś lekarstwa, ale już to wygląda lepiej niż było. Tak. Zjeść na pewno coś zjadł w szkole, bo jakby nie zjadł, to by do mnie pisali. Ale Kacperek dzisiaj otwierał kalendarz adwentowy w szkole, tak? I co tam było napisane w kalendarzu do Kacperka? Było napisane, że w tym roku szkolnym chodzi Kacper na podwórze do koników, tak? I ma tam dwóch przyjaciół. Amy, kucyka i pieska. I tak. Piesek nie powiedzieli, jak się nazywa. Napisali, że Kacper robi chętnie prace plastyczne i piękne obrazy i uczy się nawet, no, spędza czas w wodzie, no bo raczej Kacper jeszcze nie potrafi pływać, ale spędza czas w wodzie. Kacper ma u siebie basen w szkole, jest to osobny budynek, nie musi ekstra nigdzie jeździć, tylko po prostu wychodzi ze szkolnego budynku, idzie naprzeciwko na basen pod halą sportową. I przede wszystkim swoim mówikiem może powiedzieć to, co przykładowo w danym momencie chce. I ciekawe ma pomysły i no takie głupoty robi, takie żarty Kacper i jest bardzo często naprawdę śmiesznie, <laughs> więc tak jak widzicie, Kacper lubi sobie pożartować. Jak to się po niemiecku nazywa, Quatsch machen. Także wiecie, nie będę Wam tu czytać po niemiecku, ale przetłumaczyłam mniej więcej sens tego, co było tam napisane. I lecimy teraz z kalendarzem. Otwieraj herbatkę dla papy. Losuj herbatkę dla papy. No, wyciągnij. Jakaś czerwona, tak? Tadam, tadam. Klasik. Klasik. Ładna herbatka dla papy. I tak, położymy ją tu. I teraz herbatka dla mamy.
Nie mów, że też czerwoną wyciągniesz. <laughs> No, to dzisiaj mamy coś wspólnego. Również klasik. Mama i papa mają klasik dzisiaj. Okej. I tak. Mamy tu kalendarz z Lego i numer 11, bo już jest 11. Bardzo ładnie Kacperek pokazał. Numer 11 i mamy coś dużego, jakiś taki powóz, nie wiem. Mnie to przypomina, wiecie, takie coś, co sprząta ulicę, takie szczotki, jak szczególnie u nas jeżdżą, jak jest po deszczu w Niemczech. Tu nie ma czegoś takiego, że ktoś sprząta ulicę, czy pobocze przy ulicy jest, nie wiem, zabrudzone z piasku. Bardzo często jest tak, że po jakiejś ulewie i tak dalej przejeżdżają po prostu gdzieś koło 22 albo bardzo wczas rano takie specjalne szczotki. Ktoś to prowadzi i jadą takie specjalne szczotki. Wydaje mi się, że to jest właśnie to. To potem poskładamy, co tam będzie. I tak, numer 11, skarpeta dla papy. Halo? Numer 11? Tutaj. Tutaj jest skarpeta nowa. Już wyszliśmy z koloru czerwonego i mamy, o, insygnia śmierci. Kaśku, nie? To mamy do papy. Położymy tutaj. Lecimy z kalendarzem z Balei, numer 11. Kaśku, uhu. Dobra, to mama wyciągnie, jak nie chcesz. Szukaj 11. Pomóż mi. Helfen. Tak, brawo, Kacper zobaczył numer 11, ale tutaj też go nie za bardzo widać. Ale jutrzejszy numer już widzę, <laughs> więc łatwo do zapamiętania. O, jakaś duża buteleczka. Schaumbad, czyli to jest kąpiel, piana do kąpieli, jak się to mówi, nie? Piana do kąpieli. Osobiście rzadko sobie robię Schaumbad, czyli tą pianę do kąpieli, ale się przyda. Bo wolę osobiście kulę do kąpieli. Robią taką wodę, że ta woda jest miękka, bo u nas jest generalnie woda twarda i niestety moja skóra na tym cierpi i muszę stosować kulę do kąpieli, które mi zmiękczają po prostu tą wodę. I teraz tak, z myszką 11, kalendarz. Czy jest 11?
Z kaczuszką. Kalendarz z myszką, ale książeczka z kaczuszką jest. No, ciągnij. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Cin, cin, cin. Ła. Mama pomoże, coś ciężko to wychodzi. No, pokaż, co tam masz. Zeig. Numer 11 z kaczuszką. <laughs> Bardzo fajnie, wszyscy widzieli. Dobrze. Teraz do Boba. Numer 11. Chcesz? Czy ja mam to zrobić? Tutaj jest 11. To ja zrobię. O! Kolejne choinki. Będzie się cieszyć. Choinki dla Boba. Ok. Mamy kalendarz z Aldi numer 11. O, ja już widzę. Gdzie jest numer 11? No. Tutaj. Tutaj, tak. Tutaj. Mocno, mocno otwieramy, otwieramy. O, trochę obtargałam. Niechcący. Ale niezdara jestem. Spadło mi na ziemię. Co jest tu napisane? Tak, Adventskalender Türchen, czyli kalendarz adwentowy z Aldi. Tu jest adnotacja do kalendarza internetowego znowu, więc dziennie otwieramy. Już otworzyłeś tam. Kacpusiu. Teraz Haribo numer 11. Ostatni kalendarz. I na tym będziemy kończyć. Nie będziemy już was zanudzać. Co mieliśmy opowiedzieć dzisiaj, to opowiedzieliśmy, tak? Gdzie jest numer 11? A, ci poszukała, tak. Tutaj. W takim domku. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. O, Goldbärchen. Złote miśki. Trzymaj. Uuu, coś jest pod napięciem. <laughs> Nie, tu mówią o tej skrzynce do prądu. Rozdzielce do prądu, nie? Dobrze, także no, widzimy się już jutro w następnym otwieraniu kalendarzy. Żegnamy się z Wami. Do zobaczenia. Cześć. Cześć.